Słuchajcie, FNAF Plus jest już na horyzoncie, dlatego też dzisiaj dowiecie się wszystkiego, co obecnie wiemy na temat tej nowej gry. Także zaczynajmy! W ramach takiego szybkiego przypomnienia, FNAF Plus to remake, czyli odnowiona wersja znanego wam oryginalnego FNAFa, która nie tylko rozbudowuje grę poprzez nowe mechaniki i różne zadania, ale też zajmuje się kwestią fabuły i różnych niewyjaśnionych sekretów. Natomiast jeżeli chodzi o kwestie techniczne, to gra również będzie polegała na tym, iż będziemy sobie siedzieć i przeglądać kamery, sprawdzać drzwi i tak dalej. Jednak dojdą do tego nowe dodatkowe rozwiązania, jak m.in. opcja sterowania kamerą i obracania ją na lewo i prawo i patrzenia dokładnie, gdzie dany animatronik się znajduje. No i jeżeli chodzi o kwestie też te fabularne, będzie to opowieść, która przedstawi jakby wszystko od nowa w swoim własnym, unikalnym stylu, po drodze wyjaśniając niektóre sekrety, o których teorii powstały tysiące, a odpowiedzi poprawnej nikt jeszcze w sumie nie wie, chociaż niektórzy myślą, że wiedzą. Także czuję, że może to narobić sporego namieszania wśród osób zajmujących się teoriami fabułą FNAFa i generalnie będzie dosyć mocno, ale jak to będzie dokładnie, zobaczymy wraz z premierą gry. Jeżeli chcecie poznać szczegóły, jak dokładnie to wszystko będzie wyglądało, to wpadajcie na linka w opisie, tam macie szczegóły. Oczywiście nasz FNAF Plus pojawi się na platformie Steam, na komputerze, już niedługo. Na chwilę obecną można dodać grę na listę życzeń, a jeśli chodzi o taką oficjalną datę premiery, to nie została ona opublikowana, ujawniona, z uwagi na fakt, że mogą wystąpić opóźnienia, co zaznaczyli. I generalnie było już tak podobnie z ostatnim FNAF-em, FNAF-em SB. Wyjaśnienie tego jest takie, że nie chcą dopuścić ponownie do sytuacji, w której to zapowiadają, kiedy dokładnie wyjdzie gra, a jej premiera zostaje przekładana, bo tak było ostatnio. Ale rzecz jasna, jeśli takowe opóźnienia się nie pojawią, to gra będzie dostępna jeszcze w tym roku, co oznacza, że 2023 rok przyniesie nam dwie serie na kanał, FNAFa Plus oraz dodatek fabularny do FNAFa SB, czyli Ruiny. Ogólnie dodatek Ruiny powinien być przed wakacjami za 2-3 miesiące najwcześniej. I jeśli tak będzie, to wtedy FNAF Plus prawdopodobnie możemy się spodziewać po wakacjach, tak w okresie zimowym, ponieważ tak najbardziej opłacałoby im się wydać wtedy tą drugą gierkę, no ale trzeba zobaczyć, kiedy ten FNAF Ruiny dodatek dojdzie, bo jeżeli on jeszcze nie wyjdzie, no to na FNAFa Plus będziemy czekali, bo raczej FNAF Plus wyjdzie po Ruinach.
A idąc dalej, we FNAFie Plus pojawić się ma nowa postać, która zastąpi nam Phone Guya. Tak, Phone Guya nie będzie, ponieważ Scott poinformował nas, że nie jest w stanie nagrać linii dialogowych do tej postaci, po prostu nie chce tego zrobić. W rezultacie zastąpić go ma inna postać, o której wiemy obecnie tyle, że jej imię zaczynać się będzie od litery S i w sumie to tylko tyle, co o niej wiemy. Jak myślicie, kto to może być? Ponieważ osobiście myślę, że to jakaś istniejąca już postać, bo nie wyjdzie raczej jakaś postać nowa, bo to raczej by sensu nie miało, przecież to jest remake i ma przedstawiać historię oryginalnego FNAFa, więc raczej by nie wrzucili jakiejś totalnie nieznanej postaci. Więc kto na literę S z uniwersum FNAFa może to być? Kto będzie nam dawał instrukcje? Do tego, jak już niektórzy pewnie wiedzą, FNAF Plus będzie w założeniach trudniejszy od swoich poprzedników, ponieważ pojawić się ma wiele dodatków, które po prostu utrudnią grę, jak m.in. ta wspomniana wcześniej kamera. W tym też jest taka opcja trybu plus, który będzie swego rodzaju ala trybem hardcore dla takich starych wyjadaczy FNAFa, którzy już opanowali do perfekcji przechodzenie tych gier. No i przechodzenie takich trudniejszych trybów nie będzie oczywiście na marne, nie będzie to zbędne wyzwanie, ponieważ gra ma oferować nam różne nagrody i jakieś znajdźki do odblokowania, ale spokojnie, dla nowych graczy będzie też dostępny taki ułatwiony tryb, aby każdy miał szansę przejść tą grę, jednak żeby odnaleźć takie znajdźki czy zdobyć trofea, no to już będzie trzeba się zmierzyć z tymi trudniejszymi. Oczywiście wiemy też, że gra nie tylko otrzyma lepszą szatę graficzną, ale również animatroniki tam się znajdujące będą bardziej takie realistyczne, a w efekcie no straszniejsze. Także już nie mogę się doczekać efektu końcowego i mam nadzieję, że gra będzie dobrze chodzić, będzie dobrze zbalansowana, zoptymalizowana, bo jeśli lepsza grafika będzie wiązała się z ciągłymi jakimiś lagami i bugami, to podziękuję. Mam nadzieję, że wszystko to ładnie ogarną. A z innych rzeczy w opcjach gry będzie możliwość ustawienia sobie swego rodzaju wydłużenia naszej udręki. Chodzi o to, że zamiast oryginalnych 5 nocy możemy sobie ustawić ich więcej. Nie znamy jeszcze limitu maksymalnej ilości, ale z przecieków wiemy, że 7 nocy jest możliwe, 8 raczej też, 9, 10 to nie jest już pewne. Także zobaczymy. No i tak swoją drogą, ciekawe, czy jeśli ustawimy sobie więcej tych nocy, to otrzymamy jakieś ciekawostki, sekrety fabularne, ponieważ pamiętajcie, że wszędzie mają być pochowane właśnie takie ala easter eggi, które będą próbować naprowadzić nas na rozwiązanie jakichś różnych tajemnic FNAFa, które nigdy w sumie nie otrzymały swojej oficjalnej wersji. No i pewnie też pojawią się jakieś nowe zagadki, pewnie jakieś nowe kwestie poruszą, także zapowiada się dużo fabuły i tajemnic do omówienia, ale to w dniu premiery. Kolejno też wiemy, że w grze pojawi się sztuczna inteligencja, którą będziemy mogli w ustawieniach gry modyfikować. Inteligencja ta będzie odpowiadała za zachowanie naszych animatroników, także będziemy mieli na nich wpływ, a co najważniejsze, możliwość ustawienia zmian przy naszej oryginalnej czwórce, a mianowicie przy Freddym, Chice, Foxym i Bonnie. Waszym zdaniem, co będzie można u nich ustawić? Ja myślę, że będzie opcja ustawienia takich rzeczy jak na przykład poziom ich aktywności, aka agresji, czyli jak często i szybko będą się też poruszać. Być może to będzie też w formie szybkości po prostu ustawione, ale czy coś jeszcze? Dajcie znać w komentarzu. A poza tym, moje tosty, wyciekła informacja, iż nowy FNAF Plus również ma wyjść na konsole oraz telefony. Po kilku miesiącach po premierze na komputerach. Jednak niestety nie jest tak pięknie, ponieważ realizacja gry na inne urządzenia, w sensie inne niż komputer, odbędzie się tylko wtedy, jeśli FNAF Plus odniesie jakiś tam sukces, chociaż z tym raczej nie powinno być problemu, ale wiecie, nigdy nie wiadomo, nie wiadomo jak to się zakończy, także liczmy, że się uda. No i by the way, planujecie kupić nowego FNAFa, a jeżeli nie, to chociaż go oglądać, ponieważ jeśli mowa o kupnie, to zadajmy sobie pytanie, ile ta gra będzie kosztować? Cóż, oficjalnej ceny nie mamy, ale patrząc na ceny poprzednich gier, plus informacje od twórców, iż ceny ustala wydawnictwo FNAFa oraz ceny tej gry powinny generalnie nie odbiegać od standardów, no to pewnie będą wynosić między 50 a 100 zł. Miejmy nadzieję, że bardziej 50, a nie jak stówka, no bo przy stówce co było? Choo-Choo Charles ostatnio był koło stówki. Poza tym pojawiła się też informacja, iż FNAF Plus w dniu premiery będzie miał minimum 20 achievementów do zdobycia, których odblokowanie będzie wiązało się po pierwsze, co raczej jest oczywiste, przejściem gry, a po drugie z odnajdywaniem sekretów, które na pewno pojawią się m.in. na tych dodatkowych trybach gry, o które rozbudowana będzie ta część.